Witam serdecznie, moim gościem Rafał Zięba, Tylicz.Ski.
Cześć, witaj.
Rafał, pokazujecie, że wy jesteście drużyną, która na dwóch frontach potrafi walczyć w lidze. Fantastyczne wyniki w Pucharze. Dzisiaj pokonujecie Brzezną. Tym to sposobem macie 6 punktów i raczej na pewno awans do kolejnej rundy Pucharu Ligi.
No, tak wyszło, udało się ten mecz wygrać. Co prawda po ciężkich bojach jakoś ostatnimi czasy nam to strasznie mozolnie idzie strzelanie tych bramek. Coś próbujemy, próbujemy, nie chce wejść, ale udało się walczyć 3 punkty, no i to jest najważniejsze w dzisiejszym spotkaniu.
Dzisiaj skuteczność na pewno była po waszej stronie.
No też nie ukrywajmy, no wydaje mi się, że w przebiegu całego meczu byliśmy lepszą drużyną, bardziej zgraną. Co prawda pogoda nie dopisuje, jest bardzo gorąco. Mieliśmy dwóch na zmianę, było ciężko, ale to, co miało wpaść, padło. Jakoś tam z tyłu takie dwa głupie faule, po których chłopaki mieli dwa karne i tak naprawdę gdyby nie one, to nie wiem, czy by coś dzisiaj im weszło no i co, wygrywamy, jedziemy dalej.
Powiedziałeś o pogodzie, więc ja też zapytam na temat pogody. Było zimno, deszczowo źle, jest gorąco też źle, ale co lepiej jednak jest, czy na takim zimnie, czy na jednak upale? Co lepiej, jak na jakiej pogodzie jednak lepiej grać?
Tak po polsku, nie? Tak źle, tak niedobrze, nie? <laughs> Nie, mi się wydaje, że lepiej na taką pogodę jak teraz. Lepiej jest, jak to się ciepło. Chociaż przy deszczu też się fajnie, fajnie kopie. Nie ma reguły, no ta boisko jest takie samo dla obydwu drużyn, więc tak i tak trzeba walczyć.
Przechodzicie do kolejnej rundy, to raczej pewne, bo macie 6 punktów, choćby nawet nie z pierwszego, a z drugiego te 6 punktów powinno wystarczyć, ale nie oszukujmy się, wasza drużyna te pierwsze miejsce w Pucharze Ligi na pewno póki co zasługuje.
Walczymy, my jak zawsze walczymy o pierwsze miejsce, nie, za bardzo nie interesuje nas ani drugie, trzecie, chociaż wiadomo, że to też jest jakiś sukces, bo te drużyny, które tutaj grają, czy to jest druga, czy pierwsza liga, jak widzisz, nie przychodzi nam łatwo tak, że po prostu wychodzimy i ten, tylko trzeba zostawić trochę serducha na boisku. A że mamy ambicje i jakieś tam już osiągnięcia mamy w twojej lidze, więc zawsze, zawsze będziemy walczyć tylko i wyłącznie o pierwsze miejsce.
I ostatnie pytanie, taka mieszanka w Pucharze, czyli gra Ekstraklasa z pierwszą ligą, teraz gra Ekstraklasa z drugą ligą. Jest to potrzebna fajna konfrontacja z takimi drużynami z innych ligi?
Jest, na pewno jest, chociaż mi się wydaje, że przede wszystkim to tym drużynom z niższej ligi się to przyda, takie ogranie, kiedy zobaczą, jak to wygląda, no nie ukrywajmy, w tej wyższej lidze, więc jakoś tam ta piłka widać lepiej chodzi, nie wiem, czy jesteśmy bardziej zgrani, czy ten, ale na pewno to im bardziej się to przyda, a jeżeli możemy się do tego przyczynić, to tylko i wyłącznie to jest na plus.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki bardzo.